Mamy strategię najniższy koszt i to jest bardzo rozsądne, kiedy chcemy robić testy. Albo kiedy, cofnijmy się, teraz to jest slajd, sorry, muszę tylko sobie 16, albo kiedy mamy coś takiego jeszcze jak tą maksymalizację wyników, nie? Albo kiedy jesteśmy na tym etapie i już wiemy, że nam nie urośnie więcej, czekajcie, muszę sobie tylko maziadło zmienić, kiedy wiemy, że już nam więcej nie urośnie, tu nie, tu gdzie, tu i chcemy to optymalizować. Wróćmy do slajdu 16. I potem budżety. I tu jest naprawdę temat rzeka. W każdym razie 20% budżetu na pierwsze 3 dni, reszta na kolejne 4 dni. I to jest wiedza podstawowa, do reszty zajrzyjcie do książeczki. No w każdym razie tu mamy takie podstawowe, czyli wyświetlenie ruch, 3 sekundy, konwersję, cost per action albo ROAS i lead ads. I tu już jest potem, no, zależy, co chcecie na tej stronie sobie osiągnąć. <clears throat> Ja wam nie powiem, jak skonfigurować pixel TikToka. To jest w książce albo w czacie GPT, ale pamiętajcie o tym, że tutaj trzeba też bardzo mocno pilnować się wytycznych, które daje TikTok. Dlatego ten rozdział jest tak cholernie nudny. Ponieważ w zależności od tego, sama instalacja Pixela już jest istotna na etapie tego, co wy chcecie potem osiągnąć. Bo możecie po prostu zrobić kod natywny i to będzie super. Ale to już nie będzie super, jeżeli będziecie chcieli jakieś eventy robić. Czyli wiecie, ludzie, którzy dodali do koszyka albo opuścili. Wtedy jakiś event API trzeba zrobić. Albo server side.